Jest z nami trener Tomasz Kulchawik. Panie trenerze, efektowne zakończenie sezonu w wykonaniu Jagiellonii. Zwycięstwo 5-2 ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki, aczkolwiek wbrew temu, co pokazuje wynik, wcale nie był to taki łatwy mecz.
Świt przez ostatnie 9 kolejek jest liderem w trzeciej lidze. Oni mieli serię, nie mieli serii 9 zwycięstw, ale po 9 ostatnich kolejkach byli na pierwszym miejscu, więc ja wiedziałem, kto tu przyjeżdża. Tym bardziej uważam, że to oprócz Legii Warszawa najgroźniejszy rywal w tej lidze. Świetny sposób gry. Oni widać, że się wzorują na Jagiellonii Białystok z sezonu mistrzowskiego, gdzie opadają nisko szóstkami, trzymają pod butem. Mają kilka takich konceptów wyjętych ewidentnie od nas ekstraklasowego zespołu, więc i jakość zawodników, bo to są bardzo dobrzy zawodnicy, którzy mają przeszłość nie tylko trzecioligowo, ale nawet drugą czy na pierwszoligową, więc bardzo trudny mecz, ale jakby no, nie będę nic ujmował swoim zawodnikom. Wygraliśmy 5-2, cieszymy się z 3 punktów. Seria czwartego meczu zwycięskiego jest z nami i od tak chcieliśmy zakończyć tą rundę.
Dzisiaj nie da się nie powiedzieć o zawodnikach pierwszej drużyny, bo to oni w dużej mierze zrobili robotę. Tomasz Silva, Aurelion Gujamba, Marcin Listkowski, no to byli zawodnicy, którzy dzisiaj rządzili absolutnie w środkowej strefie boiska.
Myślę, Marcin Listkowski dzisiaj wysłał mega wiadomość dla trenera Siemieńca. Tomasz Silva wiadomo, że jest to na małej przestrzeni piłkarz niesamowity, umiejętności ogromne. Jeśli jakby za tym pójdzie jego nastawienie mentalne, to myślę, że lada moment również będzie zawodnikiem czołowym w pierwszym zespole. Aurelio to wiadomo, Aurelio to już taki jakby tyle o nim powiedziałem już, więc tutaj tylko potwierdzam i gratuluję występu.
Dawid Polkowski, jego wejście może nie było takim game changerem, ale na pewno uspokoiło mecz, bo najpierw przepiękna bramka po uderzeniu zza pola karnego, a potem taka sytuacja trochę w stylu Leo Messiego, gdzie nawinął kilku rywali, wszedł i pięknie uderzył, zamykając to spotkanie. Mówi się często, że trener wygrywa mecze zmianami. No, dzisiaj to się potwierdziło.
<laughs> Dawid w przekroju całej rundy jest typowym, topowym liderem mojego zespołu. Ja z racji nawet relacji moich z Dawidem to nie śmiałbym go zmienić. Dzisiaj wszedł z ławki, potwierdził swoją klasę. Cieszę się z jego bramek, bo to też dla tych chłopaków, którzy grali się nieco mniej, a byli takimi ogniwami w tym zespole, nie była łatwa sytuacja, żeby dzisiaj być na ławce rezerwowej, ale cieszę się, że Dawid jakby to przyjął na klatę, zaakceptował to i pokazał to dzisiaj na boisku. To, że jest kluczowy, to nie świadczy o tym dwie bramki, tylko przez to, jak pomaga temu mojemu zespołowi, więc gratuluję dla Dawida występu, ale przede wszystkim dla Dawida gratuluję całej rundy, bo Był na pewno w tej topowej grupie zawodników, którzy mieli ogromny wpływ na to, jak wyglądamy.
No właśnie tak patrząc na to, jak wygląda Jagiellonia 2 w ostatnich meczach, chyba powiedzieć, aż żal, że ta runda się kończy.
Jakby tak, zdecydowanie. <laughs> Rozmawiam tutaj z trenerem Szynkę, z Krzyśkiem, że szkoda, że już jakby kończymy rozgrywki. Aczkolwiek, no cóż, no idziemy dalej. No. Na pewno nas te zwycięstwo nie uśpią. Runda rewanżowa będzie bardzo trudna z racji wielu czynników. Może na to przyjdzie pewnie czas dłuższy porozmawiać w perspektywie. Kończy się, bierzemy, akceptujemy to, już myślimy o tym, co zrobić, żeby na wiosnę ten zespół wyglądał jeszcze lepiej, a w tabeli nie wyglądać tylko i nie trzęść się do ostatniej kolejki w walce utrzymania, tylko jakby zapewnić już te utrzymanie, ten byt w trzeciej lidze dużo, dużo wcześniej, po to, żeby ci chłopcy młodsi, którzy znowu będą napierali zaraz U19, będą na pewno mieli wtedy świetne środowisko do tego, żeby się rozwijać już w piłce seniorskiej.
To jeszcze już tak na koniec podsumowanie tej rundy. Ta runda miała dwa oblicza. Te pierwsze kolejki, gdzie wynikowo zupełnie nam nie szło. Mieliśmy chyba punkt po 7 kolejkach i to zakończenie, gdzie w ostatnich 6 kolejkach 15 punktów. Tylko ta seria przerwana przez ten mecz w Książenicach z Legią. Czy to te pierwsze 7 kolejek to było takie frycowe, które musieliśmy zapłacić za przebudowę drużyny, czy jednak trener jeszcze widzi gdzieś indziej przyczyny tego, no, że w pierwszych kolejkach, mówiąc kolokwialnie, nam nie szło?
Ewidentnie frycowe, bo nawet jakbyśmy przeanalizowali sposób, w jaki straciliśmy bramki i czego już unikamy. Dzisiaj prosta sytuacja, mieliśmy tam trochę taką sytuację, moment meczu, gdzie było trochę więcej pożaru, to w pewnym momencie Max Stryjek za naszą sugestią wydłużył piłkę na pole przeciwnika, wywalczyliśmy faul, przesunęliśmy cały zespół w górę i zabraliśmy atut dla Świtu, bo Świt tylko czekał na to, żeśmy grali krótko, graliśmy tak, jak Świt chciał i myślę, że na początku tej rundy jeszcze tej mądrości nie mieliśmy. Chłopcy grali za wszelką cenę, wszystko krótkim podaniem, wszystko chcieli wyjść brilliant pasem, a to niekiedy po prostu trzeba zagrać po prostu po seniorsku i wtedy, kiedy trzeba, można grać krótko, gramy krótko, wtedy, kiedy trzeba zagrać wyżej, to gramy wyżej.